I go to work znaczy chodzę do pracy. I go to work. I have to znaczy muszę. I have to. Jak powiedzielibyście, muszę iść do pracy? I have to go to work. I have to go to work. Pamiętacie, jak powiedzieć dzisiaj? Today. Today. Powiedzcie, muszę iść do pracy dzisiaj. I have to go to work today. I have to go to work today. I don't have to znaczy nie muszę. I don't have to. Powiedzcie, nie muszę iść do pracy dzisiaj. I don't have to go to work today. I don't have to go to work today. Pamiętacie, jak powiedzieć jutro? Tomorrow. Tomorrow. Powiedzcie, muszę iść do pracy dzisiaj, ale nie muszę iść do pracy jutro. I have to go to work today, but I don't have to go to work tomorrow. I have to go to work today, but I don't have to go to work tomorrow. Podobają Ci się nasze lekcje? Zostaw suba. Pamiętaj także o obserwowaniu nas na Facebooku i Instagramie, gdzie umieszczamy darmowe materiały do nauki angielskiego. Jak powiedzielibyście musisz?
You have to. You have to. Powiedzcie, musisz iść do pracy dzisiaj. You have to go to work today. You have to go to work today. You have to go to work today. Right? Znaczy, prawda? Right? Musisz iść do pracy dzisiaj, prawda? You have to go to work today, right? You have to go to work today, right? Nie musisz iść do pracy dzisiaj, prawda? You don't have to go to work today, right? You don't have to go to work today, right? She has to. Znaczy, ona musi. She has to. Powiedzcie, ona musi iść do pracy dzisiaj. She has to go to work today. She has to go to work today. Ona musi iść do pracy jutro, prawda? She has to go to work tomorrow, right? She has to go to work tomorrow, right? She doesn't have to. Znaczy ona nie musi. She doesn't have to. Powiedzcie, ona nie musi iść do pracy dzisiaj, prawda?
She doesn't have to go to work today, right? She doesn't have to go to work today, right? To school znaczy do szkoły. To school. Powiedzcie, ona musi iść do szkoły dzisiaj. She has to go to school today. She has to go to school today. She has to go to school today. Chcesz zacząć mówić po angielsku, ale brakuje ci podstaw? W opisie pod tym filmikiem znajdziesz link do naszego trzydziestodniowego wyzwania, w którym to krok po kroku i bez nudnych ćwiczeń z gramatyki nauczysz się tworzyć wypowiedzi w języku angielskim. Kurs jest przeznaczony dla początkujących. Nie musisz się martwić, jeżeli wcześniej nie uczyłeś się angielskiego. Zaczynamy całkowicie od zera.